Współżony z Heraklem.
Okej. Bracie Gienku, czy wierzysz, że Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał za twoje grzechy?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Chrystus jest Panem?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego, który jest dany wszystkim, którzy uwierzyli?
Wierzę.
Także na podstawie twojego wyznania wiary chrzczę cię w Chrystusa w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Taka para, taka alegoria.